Witamy Państwa w studiu aplikacji Moja Sprawa. Skoro już wiemy, że kredyty frankowe, eurowe, dolarowe są wadliwe, to dzisiaj porozmawiamy sobie na temat tego, o co możemy walczyć, jakie tym klientom przysługują roszczenia. Witam Cię, Krzysztofie.
Witam serdecznie, Pawle.
No właśnie, o co frankowicze, eurowicze, dolarowicze mogą walczyć? Co mogą uzyskać w sądzie?
Tak, zarówno Frankowicz, jak i Eurowicz i Dolarowicz mają dokładnie taki sam problem, który tyczy się wadliwej umowy kredytowej. Co to oznacza? Tak naprawdę w tych umowach nigdy nie było waluty. Był jedynie wirtualny zapis, który wskazywał, że bank odnosi wartość kapitału do spłaty, ale i również każdej raty do wartości danej waluty. Co istotne, tych franków, tych euro czy tych dolarów w tej umowie nigdzie nie było, co podkreślają liczne wyroki sądów, które zapadają w sprawach unieważniających takie umowy.
Można powiedzieć, że ta waluta pojawia się tylko wtedy, kiedy właśnie ten klient sam wpłaci ją w racie do banku, bo takie sytuacje się zdarzają i ma to swoje znaczenie przy precyzowaniu roszczeń, bo żebyśmy to tak uplastycznili.
Tak.
Idziemy do sądu po to, żeby ten sąd stwierdził nieważność takiej umowy. Oznacza to tyle, że chcemy doprowadzić do sytuacji, że jeśli ten kredyt jest dzisiaj czynny, to po takim wyroku już czynny nie będzie.
Dokładnie. Uznajemy tak właściwie, że tego kredytu nigdy nie było. Jeżeli nasz kredytobiorca zaciągnął kredyt na przykład na 200 tysięcy złotych, a w toku spłaty tego kredytu wpłacił 300 tysięcy złotych, to tak naprawdę po unieważnieniu takiej umowy kredytowej kredytobiorca otrzyma zwrot 100 tysięcy złotych, a 200 tysięcy złotych, które zaciągnął od banku, zostanie oczywiście w banku.
Ale to nie jest ostatnia korzyść, no bo jeśli kredyt jest czynny, to jeszcze ma cały czas saldo do zadłużenia, do spłaty.
Tak. Jeżeli nasz klient ma czynny kredyt, a takich sytuacji jest coraz mniej, ponieważ większość kredytów jest już spłacona, to każdy konsument może zwrócić się do sądu o zawieszenie płatności swoich rat i przestać spłacać te raty, uzyskując realną korzyść od razu. Co istotne, jeżeli sprawa jest spłacona, nie przekreśla to naszych działań, nie przekreśla to naszych możliwości działania, tylko również kredyty, które są spłacone nawet 5 czy 10 lat temu, można z nich odzyskać pieniądze.
To ja tylko bym się zatrzymał przy tym zawieszeniu płatności rat, bo to jest też taki argument, który wybija z kolei argumenty banku stojące za tym, że być może lepszym rozwiązaniem byłoby zawarcie ugody, bo skutki są odczuwalne szybciej, tylko jak wiemy, te ugody, przynajmniej na tym etapie przedsądowym, na pewno nie są tak dobre jak wyrok, który stwierdza nieważność, a właśnie to zabezpieczenie, być może za chwilę automatyczne, jeśli ustawa wejdzie w życie, daje to poczucie kredytobiorcom, że oni już od razu odczuwają skutki tego, że tego kredytu finalnie nie będzie.
Zgadza się i porównując taką sytuację z sytuacją zawarcia ugody, należy zwrócić uwagę na korzyści, ponieważ ugoda dzisiaj przede wszystkim na ugodzie zależy stronie bankowej, która wie, że ma ogromną szansę, że przegra tą sprawę w sądzie, a w tej sytuacji nie zarobi ani grosza. Mało tego, że nie zarobi ani grosza, to jeszcze najprawdopodobniej za czas trwania postępowania trzeba będzie zapłacić klientowi odsetki. A to jest przy dzisiejszych stopach procentowych ponad 10% w skali roku, czyli jeżeli mamy roszczenie do banku w wysokości 100 tysięcy złotych, to ponad 10 tysięcy złotych z tytułu odsetek każdego roku za zwłokę będzie się kredytobiorcy należało. I co ciekawe, te pieniądze zwykle wystarczają na to, żeby pokryć koszty prowadzenia takiej sprawy.
To tutaj od razu powiemy, drodzy Państwo, że na naszym kanale aplikacji Moja Sprawa jest również nagranie dotyczące tego, jak taki proces w sprawie frankowej wygląda, jak wyglądają poszczególne etapy. Mówimy również o tym, ile średnio takie postępowania trwają, natomiast ważna uwaga jest taka, że nawet jeśli te postępowania trwają dłużej, to jest ta dodatkowa rekompensata w postaci odsetek, a bardzo często zdarza się tak, że te same odsetki pokrywają część tego wynagrodzenia, czy nawet w całości pełnomocnika, który sprawę prowadzi.
Zgadza się.
To jeszcze może zapytajmy o kwestię kredytów spłaconych, bo często są też takie, nie powiem, że obiekcje, ale nawet pewnego rodzaju, jakby to nazwać, klienci są zaskoczeni, że w ramach tego wzajemnego rozliczenia no to my idziemy o wszystkie wpłaty, które klient dokonał i to nie tylko o tą część kapitałową, ale również o tą część odsetkową, o wszystkie prowizje, o wszystkie opłaty. Czyli tak jak powiedziałeś wcześniej, dochodzimy do sytuacji tak, jakby tego kredytu nigdy nie było, a to wiąże się z tym, że każda ze stron oddaje sobie coś, co sobie świadczyła, więc bardzo często jest jednak tutaj no, takie zaskoczenie po stronie kredytobiorców, kiedy im mówimy, że ten bank fizycznie nie zarobi nic na tym kredycie.
Dokładnie. Tak, ponieważ jeżeli umowa była niezgodna z prawem, to prawo Unii Europejskiej mówi, że ktoś, kto taki kredyt udzielił, no nie ma prawa uzyskać z tego tytułu jakiejkolwiek korzyści. A to jest właściwie taką karą, którą ponosi w tym momencie kredytodawca za to, że skonstruował umowę, która była niezgodna z prawem. Bo warto sobie tutaj powiedzieć, że dyrektywa 93/13 no jest z roku 93, jak sama nazwa wskazuje, a przecież umowy udzielane były w latach 2000, 2010, 11 maksymalnie, jeżeli chodzi o kredyty walutowe, czyli ta dyrektywa już funkcjonowała, więc banki mogły się do niej dostosować, mało tego, powinny się do niej dostosować.
To już tak był.
I po to są tworzone przepisy, aby się ich trzymać. Banki jednak tego nie zrobiły. Wiele osób z kredytami spłaconymi myśli, że nic im się nie należy, no bo jak można unieważnić umowę, która jest już spłacona? Nic bardziej mylnego. W tej sytuacji, jeżeli mamy kredyt spłacony, również możemy dochodzić roszczeń, a nawet powinniśmy, bo jeżeli akceptujemy sytuację, że bank udziela umowy niezgodnej z prawem i nic z tym nie robimy, to trochę na to przyzwalamy.
Przy okazji znowu odniesienie do nagrań w naszej aplikacji. Jeśli Państwa interesuje bardziej i dogłębniej temat kredytów spłaconych, to również specjalne takie nagrania dla Państwa uczyniliśmy. I myślę, że to jest już taki etap, żeby trochę podsumować to, o co frankowicze mogą walczyć. I jedna z gazet, konkretnie Rzeczpospolita, dokonała takiego wyliczenia, czyli przeanalizowała, ile mniej więcej spraw się zakończyło, ile banki wypłaciły już kredytobiorcom i można powiedzieć, że średnio w sprawie frankowej między 150 a 190 tysięcy jest do odzyskania. Oczywiście wszystko zależy też od wartości kredytu, bo były kredyty nie przekraczające 100 tysięcy złotych, ale były i takie, które znacznie przekraczały milion, więc wiadomo, że tutaj ta amplituda jest szeroka, ale można powiedzieć wprost, że przeciętnie taki frankowicz ma do odzyskania właśnie między 150 a 200 tysięcy złotych, a przy kredytach spłaconych, kiedy już mamy sytuację rozwiązaną, rozliczoną, no to już ewidentnie wiadomo, że tą ostatnią wpłatą klient mocno nadpłacił ten udzielony kapitał.
Oczywiście. Tak, i sytuacja, w której mamy do odzyskania blisko 200 tysięcy złotych, a nic z tym nie robimy, wynika tylko i wyłącznie z tego faktu, na który liczą również same banki, bo banki same wskazują, że liczą na to, że wiele osób, które spłaciły swoje kredyty, nic z tym po prostu nie zrobią. Więc jeszcze raz zaapeluję, jeżeli masz spłacony kredyt, zweryfikuj swoją umowę, to jest bezpłatne, a jeżeli nie masz tej umowy, to w żaden sposób się tym nie stresuj, tylko pomożemy Ci uzyskać Twoją umowę kredytową, odzyskać ją od banku, tak abyś mógł złożyć wniosek, złożyć chociażby reklamację, tak jak inni nasi klienci i masz praktycznie bliską 100% szansę na wygranie Twojej sprawy.
I tym apelem, drodzy Państwo, kończymy to nagranie. Oczywiście o dokumentach niezbędnych w procesie kredytowym, w procesie dochodzenia swoich roszczeń również. Takie nagranie znajdą Państwo w naszej aplikacji i zachęcamy do jego obejrzenia. Dziękujemy za spotkanie.
Dziękujemy.